Dzisiaj, jeśli chodzi o ceny bitcoina i kryptowalut, panie i panowie, przygotujcie się na to, że ten film was zaskoczy. Porozmawiamy o bitcoinie, porozmawiamy o altcoinach, porozmawiamy o moich transakcjach, o wartości 35 milionów dolarów amerykańskich. Jedna z nich jest zupełnie nowa.
Otworzyłem to podczas krachu. Opowiem o celach cenowych, moim planie działania, ale co ważniejsze, chcę pokazać na podstawie liczb, na podstawie twardych dowodów, jak wieloryby na tym rynku faktycznie zarabiają pieniądze.
Jak możemy przejąć ich strategię i powiem Wam, to jest o wiele łatwiejsze niż myślicie, aby faktycznie przewyższyć wszystkich na rynku. Powiem Wam dokładnie jak. Przejdźmy od razu do tego. Drogie panie i panowie, kliknijcie przycisk lubię to na nowy rekord, jeśli lubicie te filmy. A teraz przejdźmy od razu do tego. Zanim przejdę do tego, można to nazwać tajną strategią, ale jest to tak proste, jak te wieloryby zarabiają pieniądze. Porozmawiajmy o tym. Zanim to zrobię, chcę porozmawiać o moich transakcjach. Nie mówiłem o tym w ostatnich dwóch filmach, więc przejdźmy od razu do tego. To, co tutaj widzicie, to mój pulpit nawigacyjny Bybit, prawda? Nie tylko to, moja transakcja na Bitcoinie jest nadal otwarta. Tak, będę o tym mówić. Moja transakcja na Tron jest nadal otwarta. Tak, ale jest nowa transakcja i chcę o tym porozmawiać. Zanim to zrobię, chciałem szybko zwrócić Waszą uwagę na mój nowy kanał o zdrowiu. Jeśli interesuje Cię nie tylko bogactwo, to jest ten kanał tutaj MM Crypto. Jeśli interesuje Cię także zdrowie, koniecznie sprawdź przypięty komentarz w opisie filmu. Mam wideo o tym, jak w zasadzie możesz łatwo stracić tkankę tłuszczową i zyskać mięśnie. To jest o wiele lepsze i zdrowsze niż Ozempic. I w ciągu kilku, no wiesz, minut lub godzin wrzucę kolejny filmik o tym, jak możesz maksymalizować swój sen i no zasadniczo uzyskać 100% wyniku snu każdej nocy z łatwością. Pokażę Ci to w przypiętym komentarzu. Ale teraz skupmy się na krypto, skupmy się na bitcoinie. Jak widać, moja transakcja na bitcoinie, którą otworzyłem w listopadzie 2022 roku, jest nadal otwarta. Tak, prawie 15 milionów dolarów amerykańskich w niezrealizowanych zyskach i 15 milionów dolarów amerykańskich w zrealizowanych zyskach. Transakcja na Tron jest nadal otwarta, już nie tak dochodowa jak wcześniej.
Tak, zostałem zrujnowany na Solanie, zostałem zrujnowany na XRP.
Tak, zostali zlikwidowani, ale największa transakcja Bitcoin jest nadal otwarta. Zawsze jestem z Wami transparentny. Widzicie, i to jest interesujące, że transakcja Solana, którą otworzyłem w środku krachu, teraz przynosi w ciągu jednego dnia tylko 340 tysięcy dolarów amerykańskich zysku. W rzeczywistości 24 tysiące dolarów amerykańskich zarobiłem na opłatach finansowych.
To szalone, bo wszyscy grają na spadki, a ja zarabiam na wzrostach tylko przez to, że mam otwartą pozycję na wzrosty. To pokazuje, jak bardzo rynek jest nastawiony na spadki. Większość ludzi gra na spadki i to jest dokładnie związane z tym, o czym chcę teraz mówić w drugiej części tego wideo. Ta jedna strategia, ta jedna rzecz, którą musisz mieć na uwadze, jeśli chcesz zarabiać na kryptowalutach, czy to z bitcoinem, czy z altcoinami, czy z tradingiem, czy z inwestowaniem, do tego się to sprowadza. Dwa wykresy. Czarna linia reprezentująca cenę bitcoina, kolorowa linia reprezentująca długoterminowy wskaźnik niezrealizowanego zysku i straty posiadaczy bitcoina. Więc to pokazuje nam niewydane wyjścia transakcji, czyli zasadniczo ruchy na blockchainie bitcoina, które są starsze i czekaj, zostań ze mną do samego końca, dam Ci puentę, które są starsze niż 155 dni.
To znaczy, jeśli kupujesz lub sprzedajesz bitcoina, możesz nawet rozszerzyć to na altcoiny i po prostu nic nie robisz przez 155 dni, to przewyższasz większość rynku.
To, co tutaj widzisz, to fakt, że każdy obecnie wciąż wierzy, że jest na plusie, o ile trzyma swoje bitcoiny lub kryptowaluty przez więcej niż 155 dni.
W rzeczywistości możesz zobaczyć, że przez większość czasu będziesz na plusie, po prostu nic nie robiąc. I tak zarabiam pieniądze. Ten duży, duży kontrakt 30 milionów dolarów amerykańskich zysku to dlatego, że niczego nie ruszałem.
Po prostu czasami realizuję zyski, ale nie działam pod wpływem strachu czy chciwości. Jak widać, wskaźnik niezrealizowanego zysku i straty krótkoterminowych posiadaczy jest cały czas na czerwono.
To zasadniczo oznacza, że nie możesz osiągnąć żadnych zysków, niezależnie od tego, czy jest to rynek byka, czy rynek niedźwiedzia. Jeśli kupujesz i sprzedajesz na krótką metę, ten wskaźnik jest obliczany na podstawie wszystkich niewydanych wyników transakcji młodszych niż 155 dni. Więc mimo że jesteśmy na najwyższym poziomie w historii, ci ludzie tracą pieniądze. Potraktuj to jako naukę. To dosłownie dane z łańcucha, mówiące ci, co robić, a sedno to zrelaksuj się, kupuj i trzymaj. To jest to, co chcę ci powiedzieć.
Panie i panowie, bardzo dziękujemy za oglądanie. Wkrótce zobaczymy się na kolejnym MM Crypto. Jak zawsze, chłopaki, jak zawsze do